Znajdujemy się teraz na terenie portu rybackiego, gdzie odbędzie się druga część dzisiejszej uroczystości sto piątej rocznicy Zaślubin Polski z Morzem w Pucku. Przy pomniku generała Józefa Hallera wystawiono posterunek honorowy.
Oto dzisiaj dzień czci i chwały. Jest on dniem wolności, bo rozpostarł skrzydła orzeł biały nie tylko nad ziemiami polskimi, ale i nad Morzem Polskim.
Tamto wydarzenie z dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku uruchomiło wiele dobrych rzeczy. Optymizmu, nadzieję, przede wszystkim jednak przedsiębiorczość, budowanie, tworzenie. Nastąpiło, nastąpiło wielkie pozytywne poruszenie. Dziś czas, by po raz kolejny podziękować kilku pokoleniom mieszkańców tej ziemi, Kaszubom, że strzegli i pilnowali polskiego morza i wybrzeża i nie oddali w obce ręce.
Ta data dzisiaj jest wyjątkowa dla wszystkich Polek i Polaków, ale chyba najbardziej dla tych, w których duszy gra Bałtyk, w którym nasz Bałtyk daje pracę, odpoczynek, ale i natchnienie bardzo często. My Pomorzanie byliśmy, jesteśmy ludźmi z morza, a ono nie uznaje kompromisów. Jest żywiołem tylko dla tych silnych i wytrwałych, a niektórzy mówią, że jest zbyt potężne dla pospolitej cnoty.
Mówiąc o Polsce i o Bałtyku, nie sposób nie wspomnieć roli Kaszubów, ich ciężkiej pracy, ich odwagi, bo dzięki właśnie waszej nieugiętej postawie odzyskaliśmy dostęp do Bałtyku, bo broniliście polskości tych ziem, pokazywaliście zawsze determinację i odwagę. Za to wam chciałem bardzo serdecznie podziękować, drodzy Państwo.
Gospodarka morska i rozwój naszych portów to polska racja stanu. I będziemy robić wszystko, aby te konkretne inwestycje, które dają nam szansę na szybszy rozwój i zapewniają bezpieczeństwo, były realizowane w sposób bardzo, bardzo ambitny. Mamy również dedykowane pieniądze na poprawę dostępności do małych portów, takich jak ten port tutaj w Pucku. I deklaruję, i deklaruję, że obok rozwoju tych portów, które mają kluczowe znaczenie dla gospodarki narodowej, będziemy również wspierać rozwój tych mniejszych portów.
Zwilgotniałe oczy generała, za nim jakby cała Polska stała. Wokół wojsko to chyba ułani. Wodo morska, cóżeś ty za pani? Wodo morska, cóżeś ty za pani, że dla ciebie marzną chłopcy malowani.
Patrzcie, podniósł rękę nasz generał, jakby chciał uciszyć wszystko teraz.
Wiatr i morze, ludzi, rżenie koni, lecz nie, coś wypadło z jego dłoni.
Chyba pierścień rzucił w zimne fale. Czy przysięgę składasz, generale? Pod twoją obronę oddajemy ci morze, Pani wszelkich stworzeń. Pod twoją opiekę oddajemy ci siebie, Matko na niebie.